A więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's 2 Noc. Po raz kolejny customowa, tym razem przeszliśmy oczywiście 4 razy 20, przeszliśmy New and Shiny, pora tym razem na Double Trouble, gdzie mamy tak, mamy Bonniego, mamy na 20, mamy Toy Bonniego na 20 po raz pierwszy, mamy Foxy'ego na 5. Czyli ogólnie zasady są proste. Patrzymy się na prawy wentyl z przodu i zakładamy maskę zawsze. No i świecimy od czasu do czasu, żeby Foxy był spokojny. I tyle. Także wydaje się prostsze niż New and Shiny, ale zobaczymy, nie można być pewnym siebie, bo New and Shiny też myślałem, że jest proste, a jednak takie proste nie było. <laughs> Zobaczymy. Mówię, nie musimy w ogóle patrzeć na lewy wentyl, bo Balloon Boya nie ma, nie ma Chiki. No i tyle, no i wiadomo, marionetka, no, zawsze ją kręcimy tak czy siak. Więc przynajmniej to jest ułatwione, że nie musimy patrzeć na każdy wentyl, tylko patrzymy tylko na prawy i tylko z przodu, nie? Więc no. Zobaczymy, co z tego będzie. No i okej, spoko. Bonnie jest, czyli wszystko działa, dobra. No troszkę zawsze mnie zacina tak na pierwszym jakby ustawieniu. O, Bonnie. No Bonnie jest na 20, więc... No, troszkę mnie jeszcze, mówię, zacina, ale się musi... No, siema Bonnie. Siasty. No siasty jest na 5, więc też nie jest jakiś mega wykoksowany. Siasty. Byłem wystarczająco szybki. Siema, to i Bonnie, siema, byczku. No jest słodziutki, serio, bez kitu, naprawdę najsłodszy animatronik.
Upewnijmy się, czy na lewym nic nie ma. Nic nie ma. Bonnie. W ogóle ciekawostka. Powiem wam, że podobno Scott promował Bonnie. Bał się podobno Bonniego, w sensie tego oryginalnego, nie tego Toya, bo ten to jest słodziutki. Ale tego grubasa głupiego. Serio, bał się go i miał o nim koszmary, nie? Więc coś może było na rzeczy. Siema. <laughs> Oj! Zdążyłem chyba. Chyba zdążyłem. Co? Co? Pisiasty. Pisiasty. Zresztą kukiełką się tak przestraszyłem. O, Bonnie. Muszę na ten prawy wentyl też uważać, bo kurczę, wiecie, moment nieuwagi. Ten mały cwel wyskoczy ci. Złaź, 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 złaź. Kukiełka też jest wbrew pozorom na tych poziomach wszystkich mocna, bo to jest jednak siódma noc, nie? Więc ten poziom kukiełki spada dosyć szybko, nie? I trzeba ją powiedzmy regularnie nakręcać. Zdążyłem, Bonnie. Nie tym razem. Trzecia w nocy chyba już była. Tak jest. No nie wiem, czemu w Double Trouble jest Foxy. Bonnie? Nie, nie macie. Nie wiem, czemu Foxy tu jest. Dla pizzu, żeby nie było za łatwo? No w sumie byłoby było za łatwo, bo nie musiałbym nawet z przodu świecić. Wtedy. Tak to przynajmniej z przodu muszę świecić. Tak to musiałbym tylko sobie zakładać maskę i świecić prawy, nie? No i nakręcać wiadomo. Tak to przynajmniej jeszcze muszę świecić z przodu, nie? No to już czuję, to prawdopodobnie za pierwszym razem mi się uda. O, Foxy! Podszedłeś blisko już. Dobra, nie macie.
Okej. It's alright. 4:00 rano. Bonnie. Cześć, byczku. Dobra, nakręcimy. Dobra, spokój. Foxy, Bonnie. Toy Bonnie. Dobra. Zdążyłem. Zdążyłem. Foxy, nie podchodź. Toy Bonnie. Idź stąd! Idź stąd! Kukiełka! Dobra, ale się z tego nie ma przynajmniej. Przynajmniej się z głowy. Dobra, Bonnie. No! Dobra. Właś. Ci dziadzie. Dobra, spokój. Siema Bonnie, 6 rano. No, dawaj. Nie. Nie, to nie, trudno. Nie ma Foxy. No, Bonnie. Czy zobaczymy, czy jeszcze jakiś frajer mi wyskoczy. Dobra. No, jeszcze Bonnie, ale już może będzie 5 rano nawet, 6 w sensie. No, udało mi się. Co jakbym maski nie zdążył zakryć, to i tak by mi się udało. Także subcio, udało mi się. Zwolnili mnie jak zawsze. I co? Double Trouble udało się. Tym razem kolejna noc będzie Night of Misfits. Okej, tu mam tak, Golden Freddy'ego. Nie wiem jak to... Nie, serio, nie ogarniam mechaniki Golden Freddy'ego. Nie ogarniam tej mechaniki.
Po prostu wszystko robię tak jak zawsze, ale nie wiem, nie muszę maski zakładać jakby cały czas. Nie ogarniam serii mechaniki Golden Freddy'ego, jaka tutaj jest. Czy maskę muszę zakładać, czy nie? Nie wiem, jakie w ogóle są jeszcze noce? Foxy Foxy, Mangle Foxy, spoko, noc, to jest, ta noc będzie łatwa. Tutaj mamy Ladies Night, ok, czyli Chica to i Chica Mangle. Ok. Mamy jeszcze Freddy's Circus. Chciałem Freddy'ego, to Freddy'ego, ok. Mamy Cupcake Challenge, czyli wszyscy są na 5. Fazbear Fever, wszyscy są na dyszkę. Tryb Golden Freddy, wszyscy na 20. Ok, czyli jeszcze kilka tych nocy mi zostało. Ale dobra, następną noc, czyli noc Night of Misfits, zrobimy w następnym odcinku, także ja póki co wam dziękuję za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał. Do zobaczenia już w najbliższym odcinku, na razie, pa, pa, cześć.